Kasztany zawsze zakwitają na matury. Zawsze. Przynajmniej ja tak uważam. Zakwitły także wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Warszawie. Zakwitły te drzewa, które ocalały podczas okupacji. Kiedy szłam do szkoły sióstr Nazaretanek zdawać konspiracyjną maturę, wydawało mi się, że te kasztany, które pozostały, chcą nam pokazać, że przetrwały. Silniejsze. Całe w tysiącach białych kwiatów. Naprawdę nigdy tyle kwiatów na warszawskich kasztanach nie widziałam. Widziałam. Pamiętam dywany, które wisiały na drzwiach do sal, aby wytłumić wszelkie hałasy. Wszystko odbywało się w ciszy i skupieniu. Tuż obok, w tym samym budynku mieścił się szpital dla żołnierzy węgierskich, którzy byli przecież częścią wojsk okupacyjnych. W każdej chwili niemieckie służby mogły pojawić się u sióstr na kontrolę. Oficjalnie siostry prowadziły szkołę krawiecką, ale Niemcy od dawna podejrzewali konspirację. Bałyśmy się cały czas, że będzie wizytacja, że nas złapią, że postawią pod ścianą albo wyślą do obozu. Na szczęście spokojne uśmiechy sióstr rozwiewały ciemne chmury i pozwalały skupić się na egzaminie. Zdałam z wynikami dobrymi. Mogło być lepiej, ale tata i mama i tak byli ze mnie dumni. To był piękny, słoneczny maj. Jednak ten egzamin dojrzałości, który miałam już za sobą, nie był jedynym, który przyszło mi zdawać. Czekał mnie drugi. Mroczny i śmiertelnie niebezpieczny.
Byłam jedną z uczących sióstr. Dla mnie, nazaretanki, podczas okupacji najważniejsze było nauczanie. Gdy robiło się biało od kwitnących kasztanów, wiedziałam, że znowu się uda, że kilkadziesiąt dziewcząt zda konspiracyjnie egzamin dojrzałości. I tak jak kasztany nie przestaną kwitnąć, my nie przestaniemy uczyć. Choćby nie wiem co. To było trzeciego, może czwartego dnia po wybuchu powstania. Od razu ją poznałam. Maturzystka sprzed trzech miesięcy. Chciałam ją uściskać, wypytać o wszystko, ale nie było czasu na rozmowy, tylko na spojrzenie, krótkie, pełne zrozumienia i młodzieńczej siły. Ona tą siłą, tym spojrzeniem podzieliła się ze mną. Przyniosła, wręcz przytargała rannego powstańca. Wtedy już miałyśmy w gmachu Nazaretu wielu rannych. Powstańców i Niemców.
Nasza szkoła, nasz Nazaret, wkrótce stała się twierdzą. W klasach wybuchały granaty. Na wyświeconych podłogach płynęła krew.
Powstańcy zdobyli klasztor i utworzyli w nim punkt walki, twierdzę. Mieli rozkazy za wszelką cenę utrzymać placówkę. Ale było tylko kwestią czasu, kiedy Niemcy ruszą z kontrofensywą.
Uciekaliśmy przed napierającymi Niemcami. Wszędzie pełno rannych, błagających o pomoc. Ale nie było już czasu. Nie wiem, może jakbym pochyliła się nad jakimś rannym, ale biegłam, uciekałam od tego huku. Wtedy poczułam, jakby coś mnie ukąsiło czy uderzyło w plecy. Zabolało. Potknęłam się. Po plecach i po brzuchu rozeszło się takie gorąco, że straciłam dech. Nie mogłam się podnieść. Wtedy poczułam ból, który pełzł od mojego brzucha aż do ust. Zobaczyłam mamę, mamę i tatę, tatę.
Nie wiem, czy płakali. Pewnie tak. Kiedy się spotkaliśmy znowu, tutaj, gdzie kasztany kwitną cały rok, nie pytałam o wojnę. O to, co było, gdy się skończyła, jak sobie beze mnie dali radę. Oni też nie chcieli o tym rozmawiać. Wystarczyło, że znowu spotkaliśmy się i byliśmy razem.
Nigdy jej już nie spotkałam. Przez te wszystkie lata po wojnie, kiedy kwitły kasztany, a moje uczennice zdawały egzamin dojrzałości, przed oczyma stawała mi jej twarz. Nie wiem, co wydarzyło się w jej życiu od czasu, kiedy widziałam ją po raz ostatni. Mam nadzieję, że przeżyła swoje życie w spokoju i radości, tak jak ja. Kiedy odchodziłam, uśmiechnęłam się do niej po raz ostatni na tym świecie. A potem ku mojemu zaskoczeniu spotkałyśmy się. O nic nie pytałam. Nie było już potrzeby zadawać pytań. Milcząc, opowiedziałyśmy sobie wszystko. A kasztany kwitły nieustannie.